Kilka godzin temu ściągnąłeś aplikację, z której korzystanie miało być dobrą zabawą. Przynajmniej tak mówił ci twój znajomy. A teraz we wskazanym przez nią miejscu znalazłeś walizkę, która bardzo niepokojąco pachnie. Witam w kolejnym wspaniałym odcinku Koszmarnej Piątki. Randonautica, wcześniej bot w komunikatorze Telegram, obecnie zdobywająca popularność aplikacja na smartfony. Jej działanie jest proste. Po odpaleniu aplikacji i pomyśleniu intencji wskazuje na miejsce, gdzie powinniśmy się udać, żeby coś znaleźć. Najczęściej, żeby znaleźć dziwny zbieg okoliczności. Zdaniem autorów aplikacji, przez to, że do ustalania współrzędnych wykorzystuje kwantowy generator liczb losowych, pozwala wyrwać się z ciągu przyczynowo-skutkowego, który kieruje naszym światem i doświadczyć wpływu naszych myśli na rzeczywistość. Jednym z pierwszych, który opisał podobne zjawisko, był psycholog Carl Jung i on nazwał to synchronicznością. Ale koncept jest ten sam. Czasami zdarzają nam się dziwne zbiegi okoliczności, zbyt dopasowane do nas i naszego życia, żeby były czystym przypadkiem. I podróże z wykorzystaniem randonautiki mają nasilać to hipotetyczne zjawisko. Ta aplikacja to coś w stylu połączenia Pokémon Go z tym, że ktoś do ciebie dzwoni, kiedy o nim myślisz. Oczywiście, znaleziska w niej powinny być dopasowane do nas i pomyślanej intencji, ale okazuje się, że niektóre zdają się powtarzać u wielu randonautów. Jeśli będziecie korzystać z aplikacji, wy też prawdopodobnie na nie wpadniecie. Oto 5 rzeczy, które spotkasz podczas randonautingu. Po pierwsze, ściany, które mówią. Ustawiając aplikację, miałeś w głowie prostą intencję, która brzmiała: co mam dalej robić ze swoim życiem? Wskazany punkt na mapie znajdował się dość daleko i gdy do niego dotarłeś, początkowo nie zauważyłeś nic ciekawego, ale gdy spojrzałeś wyżej na ścianę budynku przed tobą, zobaczyłeś wielki napis: nie patrz za siebie. Bardzo pozytywnie, znaczy nie powinieneś się przejmować przeszłością. Albo gasząc światło w przedpokoju, czas zacząć biegać trochę szybciej. Napisy na ścianach, napisy na billboardach, napisy na szyldach, dziwnie związane z celem naszej wycieczki. To są tak zwane ściany, które mówią, jedno z najpopularniejszych znalezisk podczas randonautingu. Numer 2. Przedmiot znikąd. Myśl, którą miałeś w głowie podczas ustalania lokalizacji, brzmiała: czerwony. Chciałeś sprawdzić, jak skuteczna jest ta cała randonautika, jednak jako cel wskazała ci środek pobliskiego pola. Jakim cudem miałbyś znaleźć coś czerwonego na polu? Nie dowierzałeś, aż zobaczyłeś całkowicie czerwony fotel stojący na jego środku. Jednym z sekretów aplikacji jest to, że wskazuje miejsca, koło których pewnie byłeś często, ale nigdy ich jakoś nie odwiedziłeś. I nagle okazuje się, że w tych miejscach są przypadkowe przedmioty, których tam nie powinno być. Jak lodówka na środku ulicy, sofa na polu, czy żółty samochód, który widzisz w tym tygodniu już chyba setny raz. Miejsce trzecie. Butelka z moczem. Odbyłeś już wiele podróży i do tej pory znaleziska zdają się być coraz lepsze i lepsze, coraz bardziej związane z twoją osobą, mające coraz więcej znaczenia. Jednak teraz, gdy w końcu dotarłeś do miejsca oznaczonego na mapie w aplikacji, natrafiłeś tylko na leżącą na środku ulicy butelkę z moczem. Przedmiot ten stał się swego rodzaju memem w społeczności randonautów, co pewnie wpływa pozytywnie na częstotliwość jego znajdowania. I ogólnie założenie jest takie, randonautując odpowiednio długo, prędzej czy później znajdziesz butelkę wypełnioną żółtą cieczą z jakiegoś człowieka. Choć sowa jest oficjalnym symbolem aplikacji, niektórzy uważają, że to właśnie ten przedmiot powinien nim być. Sowy są o wiele rzadziej spotykane, ale to może i dobrze, są trochę niepokojące. Widzieliście, jakie sowy mają nogi? Zbyt seksowne. Numer 4. Coś makabrycznego. Uznałeś, że chrzanisz zasady, chcesz znaleźć coś mrocznego i nie obchodzi cię, czy będziesz musiał się włamać na czyjąś prywatną posesję, czy nie. Kiedy już przedostałeś się przez ogrodzenie, okazało się, że ojej, znaczy, żartowałeś. Tak naprawdę nie chcesz znaleźć nic mrocznego, a odgłos piły mechanicznej zza tych drzwi do piwnicy przekroczył maksimum twojej strachliwości. O nie, ucichł. Ktoś cię usłyszał. Ale przynajmniej 2 tygodnie później byłeś w gazecie. W kawałkach. Korzystanie z Randonautiki bywa niebezpieczne, bo świat bywa niebezpieczny. Jeśli korzystacie z aplikacji, polecam stosować się do zasad na stronie, czyli przede wszystkim randonautować w dzień oraz nie wchodzić w miejsca, w które nie powinieneś wchodzić i szukać rzeczy, które są inspirujące i motywujące, a nie przerażającego klauna. I miejsce piąte, możliwe, że znajdziesz przyjaciela. We wskazanym miejscu nic nie było. Randonautica zaprowadziła cię w zakątek, gdzie było tylko kilka kubów na śmieci i sterty worków. Nie wiedziałeś, jak to się ma łączyć z twoją intencją, przyjaźń, aż do momentu, kiedy nie usłyszałeś cichego miauczenia dochodzącego z jednego z worków. Mała głowa wychyliła się z worka i jej ledwo rozklejone oczy patrzyły prosto na ciebie. Okazuje się, że wiele osób, które korzysta z aplikacji, znajduje porzucone zwierzęta i bardzo często daje im nowy dom. To wszystko na dzisiaj, a ty korzystałeś z Randonautiki, napotkałeś któreś z opisanych dzisiaj zjawisk? Napisz w komentarzu na dole i zapraszam na live'y w każdy czwartek o godzinie 20.
Gramy w mroczne gry w stylu pixel art. Również zachęcam do wspierania i dołączania do Klubu Nocnych Bestii. Jak klikniecie wesprzyj, to tam macie listę bonusów z tym związaną. I pamiętaj, hasło nie ma się czego bać nie jest dobrą intencją. Chyba.